Robert Hugon Benson. Pan Świata. Odcinek drugi. Księga pierwsza. Nadejście. Rozdział pierwszy. Oliver Brandt, nowy poseł z Croydonu, siedział w pracowni swej, spoglądając w okno ponad stojącą przed nim maszyną do pisania. Dom jego stał w kierunku północnym na samym krańcu wzgórz Surreyu, pociętych obecnie, powierconych tunelami nie do poznania. Widok rozpościerający się za oknem mógł być ponętny tylko dla komunisty. Tuż pod oknami szerokimi grunt ścięty opadał zboczem stromem na głębokość jakichś stu stóp, kończąc się wałem wysokim, za którym świat i prace ludzkie triumfowały, jak daleko sięgnąć było można okiem. Dwie drogi olbrzymie, podobne do wyciągniętych prosto torów wyścigowych, mierzące nie mniej niż ćwierć mili szerokości i zagłębione na dwadzieścia stóp pod powierzchnią ziemi, ciągnęły się z mile aż do połączenia na wielkiej stacji centralnej. Jedna z nich na lewo tworzyła drogę główną do Brightonu, zapisana w przewodniku dla podróżnych wielkimi głoskami. Druga zaś na prawo wiodła do okręgów Tunbridge i Hastingsu. Każda przedzielona była wzdłuż murem cementowym. Z jednej jego strony biegły na szynach stalowych tramwaje elektryczne, z drugiej zaś leżał tor dla samochodów podzielony znów na trzy części. Pierwszą przeznaczoną dla samochodów rządowych biegnących z szybkością stu pięćdziesięciu mil na godzinę, drugą dla prywatnych z szybkością sześćdziesięciu mil, trzecią zaś dla tanich samochodów rządowych biegnących z szybkością trzydziestu mil na godzinę i zatrzymujących się co pięć mil. Dalej rozpościerała się ogromna równina dachów z wznoszącymi się tu i ówdzie wieżyczkami oznaczającymi gmachy publiczne, odcinającymi się wesoło i wyraźnie w powietrzu bezdymnem. Jeszcze zaś dalej na jasnem niebie kwietniowem widniały zarysy wzgórz podmiejskich. Zważywszy na ogromny ruch ludności, cisza panowała w powietrzu zadziwiająca. Poza dudnieniem szyn stalowych, gdy pociąg biegł po nich na północ lub południe, i śpiewnym krzykiem samochodów, gdy podjeżdżały do stacji, w pracowni rozlegał się szum łagodny i uspokajający, podobny do brzęku pszczół w ogrodzie.
Olivera cieszyła każda oznaka życia ludzkiego, każdy odgłos i każdy widok ożywiony. To też uśmiechał się obecnie, łowiąc uchem tętno życia i spoglądając przez okno w przestwór czysty. Wreszcie ściągnął wargi, położył palce na klawiszach maszyny i w dalszym ciągu układał mowę, którą miał wygłosić. Położenie domu, w którym mieszkał, było bardzo szczęśliwe. Stał bowiem w jednym z końców potężnej sieci pajęczej dróg pokrywającej kraj cały. Dość bliski Londynu, aby być tanim, wszędzie bowiem osoby bogate przeniosły się przynajmniej na odległość stu mil od pulsującego serca Anglii. Pomimo to był spokojny zupełnie. Do Westminsteru z jednej strony dotrzeć można było w przeciągu minut dziesięciu, do morza zaś z drugiej w przeciągu dwudziestu. Dalej, ponieważ i wielkie stacje centralne Londynu znajdowały się w odległości dziesięciu minut, Oliver miał w każdej chwili do rozporządzenia wszystkie linie komunikacyjne, co wiele znaczyło dla polityka średniozamożnego zmuszonego dziś przemawiać w Edynburgu, a jutro w Marsylii. Człowiek młody, o wyglądzie przyjemnym, licząc niewiele ponad lat trzydzieści, czarnowłosy, gładko wygolony, niebieskooki i białolicy, o postawie wysmukłej, męskiej i pociągającej, zdawał się być dziś niezmiernie zadowolony z siebie i ze świata. Wargi jego poruszały się z lekka, a oczy rozszerzały się lub zmrużały stosownie do wrażeń przenoszonych na papier. Od czasu do czasu zatrzymywał się uśmiechnięty i czerwieniał. Otworzyły się drzwi pracowni. Wszedł człowiek w wieku średnim, o ruchach nerwowych i położywszy bez słowa na stole przyniesioną paczkę papierów, zabierał się do wyjścia. Oliver jednak zatrzymał go ruchem ręki, trzasnął lewarkiem w maszynie i spytał. No cóż, panie Filip? Nie ma, panie, wiadomości ze wschodu, odparł zagadnięty sekretarz posła. Oliver rzucił okiem na papiery i położył na nich rękę. Nie ma? Spytał. Orędzia w całości? Nie, panie, znów jest przerwane. Wymieniono pana Felsenberga. Oliver zdawał się nie słyszeć. Podniósł słabo zadrukowane arkusze ruchem nagłym i zaczął je przeglądać. Czwarty arkusz u góry, panie Brandt, odezwał się sekretarz. Oliver ruszył głową niecierpliwie, a na znak ten sekretarz wysunął się z pokoju.
Czwarty arkusz od góry, zadrukowany farbą czerwoną na tle zielonym, zajął uwagę Olivera całkowicie. Przeczytał go bowiem dwa czy trzy razy, oparłszy się bez ruchu o poręcz krzesła. Wreszcie westchnął i spojrzał znów przez okna. W tej chwili drzwi otworzyły się ponownie i stanęła w nich młoda, wysoka kobieta. No i cóż, mój kochany? Spytała. Oliver wstrząsnął głową, zacinając wargi. Nic stanowczego, odparł, nawet mniej niż zwykle. Słuchaj. Wziął do ręki zielony arkusz i zaczął czytać, gdy towarzyszka jego usiadła przy oknie z lewej strony. Była to postać zachwycająca, wysoka i wiotka, o poważnych, gorących oczach szarych, mocno zarysowanych, wargach czerwonych i prześlicznym rysunku ramion oraz główki. Gdy Oliver wziął papier do ręki, przeszła wolno w poprzek pokoju, obecnie zaś siedziała trochę przechylona w brunatnej sukni, przyjąwszy pozę wdzięczną i poważną. Na pozór słuchała czytania z pewną cierpliwością rozmyślną, lecz oczy jej połyskiwały ciekawością. Oliver czytał. Irkuck, czternastego kwietnia. Wczoraj jak zwykle, ale mówią zawód ze strony sufistów. Wojsko wciąż napływa. Felsenberg przemawiał do tłumu buddystów. Piątku ubiegłego dokonano zamachu na lamę, czyn anarchistów. Felsenberg odjeżdża do Moskwy, jak postanowiono. Zamierza... Oto i wszystko, rzekł Oliver, niezadowolony, przerwawszy czytanie, jak zwykle, depesza niedokończona. Kobieta zakołysała nogą. Wprost nie pojmuję, zauważyła. Kim jest w końcu ten Felsenberg? Kochane dziecko, o to właśnie cały świat pyta. Nie wiadomo nic, poza tem, że w chwili ostatniej zaliczono go do deputacji amerykańskiej. Co prawda Herald podał życiorys jego w tygodniu ubiegłym, ale już mu zaprzeczono. Pewnem jest tylko, że to człowiek jeszcze młody i że dotychczas niczem się nie odznaczył. Obecnie jednak, zauważyła kobieta, nie jest już nieznany. Oczywiście, jak się nawet zdaje, kieruje całą sprawą, bo ani słowa nie słychać o innych.
A cóż ty myślisz o tem? Oliver skierował wzrok błędny na okno. Sądzę, że to chwila decydująca. Dziwnem jest to tylko, że mało kto zdaje sobie z tego sprawę. A może być, że to sprawa zbyt potężna dla wyobraźni. Nie ulega wątpliwości, że w przeciągu ostatnich lat pięciu Wschód przygotowywał najście na Europę. Najście to powstrzymała jedynie Ameryka. Jesteśmy obecnie świadkami usiłowania ostatecznego. Dlaczego jednak przytem Felsenberg wysunął się na czoło? Tu Oliver zatrzymał się na chwilę. Hmm, w każdym razie musi być dobrym lingwistą. Przemawia już co najmniej w piątym języku. A może tylko jest tłumaczem deputacji amerykańskiej? Bardzo ciekaw jestem, co to za osobistość. Jak mu na imię? Podobno Julian, tak przynajmniej nazwano go w jednej depeszy. A jakżeś otrzymał ostatnią? Drogą prywatną. Ajencje europejskie przestały pracować. Wszystkie stacje telegraficzne strzeżone są dniem i nocą. Szeregi szybowców pilnują każdej granicy. Cesarstwo Wschodnie pragnie załatwić bez nas tę sprawę. A jeżeli źle pójdzie? Kochana Mabel, jeżeli piekło runie na nas... Tu przerwał i rozłożył ręce ruchem rozpaczliwym. A cóż robi nasz rząd? Pracuje dzień i noc, jak reszta Europy. Gdyby jednak doszło do wojny, będzie to walka straszliwa. Czyż nie ma szansy uniknięcia tej walki? Zdaniem mojem, odparł Oliver wolno, istnieją dwie szanse. Albo Wschód zlęknie się Ameryki i nie ruszy się po prostu ze strachu, albo też zniewolony będzie do zaniechania jej przez współczucie, jeżeli tylko pojmie, że jedyną nadzieję świata stanowi współdziałanie. Gdyby tylko nie te przeklęte religie. Mabel westchnęła i spojrzała na rozległą równinę dachów rozpościerającą się za oknem. Sytuacja była istotnie jak najpoważniejsza. Olbrzymie cesarstwo wschodnie utworzone przez sfederowanie państw pod wodzą Syna Nieba, umożliwione wskutek zlania się dynastii chińskiej z japońską i upadek Rosji, konsolidowało siły i poznawało potęgę swą w ciągu ostatnich lat trzydziestu pięciu, mianowicie od czasu zagarnięcia chudemi rękoma Indii.
Gdy reszta świata uznała już całe szaleństwo wojny od czasu upadku Rzeczypospolitej Rosyjskiej pod naciskiem rasy żółtej, rasa żółta właśnie poznała, co wojna dać jej może. Zdawało się więc obecnie, że cywilizacja ostatniego wieku zmieciona będzie i zamieni się raz jeszcze w chaos. Myśl o tem doprowadzała Olivera wprost do szału. Gdy spoglądał przez okno i widział rozłożony przed sobą w spokoju ten olbrzymi obszar Londynu, gdy unosił się wyobraźnią nad Europą i dostrzegał wszędzie triumf stały zdrowego rozsądku i faktów nad dzikimi bajkami chrześcijaństwa, zdawała mu się wprost nie do zniesienia myśl, że wszystko to powrócić mogłoby jeszcze do zamętu barbarzyńskiego sekt i dogmatów, bo to jedynie mogłoby być wynikiem zwycięstwa Wschodu nad Europą. Odżyłby nawet, mówił do siebie, katolicyzm, ta wiara dziwna, wybuchająca tylekrotnie płomieniem, gdy usiłowano stłumić ją przez prześladowania. Ta wiara najdziwniejsza i najbardziej zaprzągająca człowieka w niewolę z wiar wszystkich. Perspektywa tego niepokoiła Olivera szczerze, niepokoiła daleko bardziej niż widok katastrofy fizycznej i rozlewu krwi w Europie w razie nadejścia Wschodu. W sprawie religii, jak to już nieraz słyszała Mabel z ust jego, nadzieją jedyną było to, że panteizm kwietystyczny, który uczynił już w ciągu wieku ubiegłego postępy tak olbrzymie na wschodzie i zachodzie wśród Mahometan, buddystów, hindusów, wyznawców Konfucjusza i tak dalej, dopomoże do zniweczenia szału nadprzyrodzoności. Panteizm, zdaniem jego, było to, w co wierzył. Dla niego Bóg to rozwijająca się suma życia nadprzyrodzonego. Bezosobista jedność tworzyła treść istoty tego Boga. Współzawodnictwo więc stanowiło wielką herezję przeciwstawiającą człowieka człowiekowi i powstrzymującą postęp wszelki, bo dla umysłu Olivera postęp znaczyło wsiąknięcie jednostki w rodzinę, rodziny w społeczeństwo, społeczeństwa w część świata, a części świata w całość jego.
W końcu zaś sam świat nie był czem innym, jak tylko wyrazem życia nieosobistego. Była to w istocie idea katolicyzmu, z której usunięto nadprzyrodzoność, wyrzeczenie się indywidualizmu z jednej, a nadprzyrodzoności z drugiej strony. Zdradą nazywało się apelowanie do Boga transcendentalnego. Bóg taki nie istniał. Bogiem takim, o ile mógł on być poznany, to człowieczeństwo. Niemniej małżonkowie, bo Oliver i Mabel tworzyli pewnego rodzaju małżeństwo, zawarłszy z sobą kontrakt terminowy, uznawany obecnie najzupełniej przez państwo, małżonkowie ci byli dalecy od podzielania zwykłej tępości wierutnych materialistów. Świat dla nich pulsował życiem gorącym, rozkwitającym w kwiatach, zwierzętach i ludziach, rozlewał się potokiem mocy wspaniałej, wyłaniającym się ze źródła głębokiego i zraszającym wszystko, co żyło lub czuło. Romantyczność tego cudnego świata dawała się ocenić tem bardziej, że była zrozumiała dla umysłów, które z niego wypływały. Istniały w nim co prawda tajemnice, lecz tajemnice pociągające raczej niż zawodzące, ujawniały bowiem nowe wspaniałości z każdym odkryciem uczynionym przez człowieka. Nawet przedmioty nieożywione, nawet wykopaliska, prąd elektryczny, gwiazdy dalekie były pyłem w otrząśniętym przez ducha świata, woniejącym obecnością jego, świadczącym wymownie o naturze jego. Jak dalece na przykład zmieniło pogląd ludzi na samych siebie oświadczenie astronoma Kleina przed laty dwudziestu, że zaludnienie pewnych planet stało się faktem stwierdzonym. Jednym wszelako z warunków postępu na planecie zamieszkanej przez człowieka był pokój, a nie miecz przyniesiony przez Chrystusa. Pokój wyrastający ze zrozumienia, a nie przerastający go. Pokój pochodzący ze świadomości, że człowiek był wszystkiem i mógł rozwinąć się tylko współczując z bliźnimi swemi. To też dla Olivera i małżonki jego świat obecny wydawał się czemś zupełnie nowym. Dawne przesądy zamarły stopniowo, a światło nowe rozszerzało się coraz bardziej. Duch świata powstał, słońce wzeszło, ze strachem więc i wstrętem widzieli obecnie chmury wyłaniające się z miejsca urodzenia wszelkich przesądów. Dla niepoprawnego radia kropka p l czytała Katarzyna.